Dziś pokażę Wam, jak czyszczenie takiej kosiarki spalinowej, kosy po sezonie wykryłem przez przypadek brak dwóch śrub. Przepraszam, nakrętek. O, tutaj widzicie. One tu niby nie są konieczne, ale dodatkowo zabezpieczają. I mam gdzieś takie nakrętki samohamowne i sobie je tutaj przykręcę. A teraz tak jak tego, jak to fajnie wszystko można sobie wyczyścić. Tutaj jeszcze jest taka tulejka dystansowa, zdejmę. O, i wtedy jak tu wyczyścimy taką szczotką zwyczajną, wszystko ładnie. O. Powoli to wszystko nabiera takiego ładnego wyglądu. Taki przegląd powoduje to, że później w sezonie praktycznie możemy sobie pracować bez awaryjnie. Tylko w tamtym sezonie pierwszym, to prawda, ale zmieniłem tylko raz żyłkę. O, tutaj też trzeba wyczyścić. Tu są łożyska kryte z zetką. Tu jest taki nożyk do obcinania żyłki. On się bardzo stępił. Tutaj są takie, zaraz wyczyścimy, co tutaj pokażę. O, o, tu można go sobie wziąć, odkręcić, ale nie wiem, czy on nam tak łatwo pójdzie. O, dość ciężko on próbuje stawiać opór. Tutaj tak, tak. O, poszła. Zawsze jak odkręcamy takie śruby z kanałkiem, to trzeba jeszcze dodatkowo docisnąć w dół i wtedy to łatwiej się odkręca. Jeszcze była taka metoda, że jak nam się nie chciała jakaś śruba odkręcić, to braliśmy taki śrubokręt, tu musiała być metalowa końcówka, uderzaliśmy w tę śrubę i wtedy taka śruba nam się lżej odkręciła. O, to także teraz mamy tu odkręcony nożyk. Jeszcze tą drugą śrubkę.
I mamy nożyk wymontowany. I teraz możemy go sobie delikatnie na szlifierce naostrzyć tą krawędź trącą. To jest krawędź, która na obrotach powoduje to, że jak żyłkę wyciągniemy tu na przykład za dużo, jedna dłuższa, druga krótsza, to wyrówna nam obydwie do jednakowej długości i wtedy kosiarka nie będzie miała drgań. Mniejsze drgania. W każdym bądź razie będzie miała mniejsze drgania. No i tak czyścimy to wszystko, o, sobie tak. Tu możemy jeszcze sobie wyjąć, odkręcić. Zobaczymy. O, to widzicie, leciutko się to wszystko odkręca. Tutaj górna część osłony. O, teraz druga część, druga śrubka. O. I już będziemy mieli zaraz całą osłonę zdjętą. O, i mamy teraz oddzielnie część tą pracującą i tutaj kładziemy tak sobie to wszystko tu razem, żeby tego wszystkiego później nie szukać. O, i tutaj coś było, coś pękło. Tutaj nie bardzo tu jest jak to wzmocnić. Prowadziłem to niechcący. Teraz wszystkie. Teraz jest to suche, ładnie to wszystko chodzi. W sezonie to tylko tam stopniowo czyszczę, ale po co dźwigać niepotrzebny ciężar podczas koszenia? Musimy nosić tylko to, co musimy. To jest tak zwany zbędny balast. O. Trochę pędzelkiem, trochę szczotką, i żeby to ładnie nam wyglądało. O, tutaj to. A tu pokażę to metalowe tutaj to są obudowy aluminiowe, to normalnie o. To zupełnie będzie inaczej wyglądać.
Teraz dobry, na razie Wam podziękuję, a ja będę sobie dalej czyścił, a później na koniec Wam pokażę całkowity efekt wyczyszczenia tej kosiarki. Dziękuję.